Druga część konferencji z trenerem gospodarzy, pan Robert Podoliński. Panie trenerze, bardzo proszę o komentarz do meczu.
No cóż, za podsumowanie chyba, chyba wystarczy to, że przegraliśmy z zespołem lepszym i to chyba, chyba wszyscy widzieli, że jakość piłkarska była, była zdecydowanie po stronie Śląska, plus dwie indywidualności, takie jak Pich i Morioka. Że między nami a Śląskiem była różnica taka jak między Morioką a Kohejem Kato. Mnóstwo serca, mnóstwo ambicji, jednak po tej drugiej stronie barykady była futbolowa jakość i, i to chyba wystarczy za cały komentarz do tego meczu. Przegraliśmy zasłużenie z zespołem, który był dzisiaj naprawdę lepszy. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Zachęcam do zadawania pytań. Nie widzę.
Leszek Jóźwiecki, Dziennik Zachodni. Trudno myśleć o zwycięstwie ze Śląskiem, skoro oddaje się trzy celne strzały w ciągu meczu.
Proszę mi wierzyć, że chcieliśmy oddać więcej, natomiast to Śląsk, Śląsk miał inicjatywę w tym spotkaniu. No, graliśmy na tyle, na ile nas było stać przeciwko Śląskowi dzisiaj.
Proszę bardzo, jeszcze pytanie.
Śląsk, panie trenerze, trzeci raz Śląsk wygrywa w Bielsku w tym sezonie. To jest kwestia tej jakości, o, o której pan mówi, czy, czy może te mecze miały jakąś różną historię i po prostu nie macie szczęścia do tych rywali?
Nie, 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 nie. Ja tutaj myślę, że na szczęście trzeba być przygotowanym. No tak jak mówię, trzeba oddać y, sprawiedliwość i Śląsk dzisiaj był po prostu zespołem jakościowo lepszym. Myślę, że to był, y, nie wiem, czy to nie był najlepszy Śląsk z tych trzech spotkań. Tak mi, tak mi się wydaje na tą chwilę, bo nawet w poprzedniej rundzie, kiedy graliśmy w ostatniej kolejce, to Śląsk był przez ostatnie trzydzieści trzy i trzydzieści pięć minut tamtego meczu w dużych opałach. Natomiast dzisiaj, no dzisiaj wyglądało to tak, że Śląsk od początku do końca kontroluje rozwój wypadków, mimo naszych najszczerszych chęci i dużej ambicji i zdrowia zostawionego przez zespół.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania?
Krzysztof Pepczyński, Radio Katowice. Panie trenerze, zrobił pan dwie zmiany, takie ofensywne teoretycznie, prawda? Sloboda i Biel. Tylko że tak, przede wszystkim zaniżył pan wzrost, ale dalej graliśmy wysoką piłką, więc jaki to ma sens?
Taki, że przesunęliśmy Baranowskiego do przodu, nie wiem, czy pan zauważył. No nie wiem, czy obniżyliśmy wzrost.
Zgadza się.
Śląsk wcale nie dysponował dzisiaj bardzo wysokim zespołem, więc jakiś sens to chyba ma.
Tylko że potem dziura się zrobiła trochę w środku, jak został Dejan. No, ja wiem, że no, musiał zostać, bo Baranowski przyszedł do przodu.
Jeżeli gramy, gramy dłuższym podaniem, w związku z tym będzie większa dziura w środku, prawda? Zabieramy stopera, przesuwa, przesuwamy go wyżej. Także ja mam dokładnie te same spostrzeżenia, co pan, ale jakieś środki musieliśmy podjąć. Nie oddajemy strzałów na bramkę. Jedynym rozwiązaniem było zagranie dłuższej piłki i strącenie, strącenie piłki w powietrzu i to jest chyba tyle. No nie szło nam, nie szedł nam atak pozycyjny, bardzo wysoki, agresywny pressing Śląska. Nie byliśmy w stanie tak naprawdę mieć pięciu, sześciu podań, zmienić strony grania. I to był tak naprawdę jedyna broń, jaką bylibyśmy w stanie dzisiaj przeciwstawić. Natomiast y, straciliśmy bramkę mimo tego, tego, tego wzrostu, jak pan zauważył, ale po strzale odbitym. Tych głów tam w polu karnym nie przegrywaliśmy zbyt wiele jednak dzisiaj.
A, a my przy swoich fragmentach stałych byliśmy groźni nawet w końcówce meczu, kiedy Paweł Baranowski strzelał na bramkę.
Proszę jeszcze Michał Trela.
Panie trenerze, pytanie, czy Józef Piaczek i Olek Wieretiło wypadają do końca sezonu, czy jeszcze mogą zagrać w najbliższych meczach?
Mogą zagrać w najbliższych meczach. Nie ma, nie ma dramatu. Najgorzej sytuacja wygląda z Frankiem. Franek do końca sezonu na pewno nie będzie brany pod uwagę, natomiast myślę, że w środę rozstrzygnie się. W tej chwili do środy będą w Łodzi i, i Piaczek, i, i Olek. Doszło zmartwienie z Markiem Sokołowskim na dwa spotkania, także, także kłopotów ciąg dalszy.
A co się z Frankiem Adu stało?
Ym, dość poważna kontuzja. Czekamy też na, na diagnozę w tej chwili.
Dobrze, czy są jeszcze jakieś pytania? Janku, na koniec.
Panie trenerze, bo jako że Marek Sokołowski został w tym momencie ze składu wykluczony na dwa spotkania, to jego miejsce zajmie Adam Pazio?
Adam Pazio jest zdrowy, nie jestem w stanie jeszcze w tej chwili odpowiedzieć, bo Adam tak naprawdę cztery dni z nami trenuje. No, musimy czegoś szukać, może Olek będzie zdrowy, może, może zmienimy ustawienie, bo tak naprawdę jeśli chodzi o bocznych obrońców, zostało nam w tej chwili Adam Mójta, Adam Pazio i Bartek Jaroch. Więc, więc jakby wracamy do punktu wyjścia z poprzedniego sezonu.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie ma, bardzo Państwu dziękuję.
Dziękuję.
Do zobaczenia.